Mediana zestawu sześciu liczb cztery, osiem, dwadzieścia jeden, a szesnaście, dwadzieścia pięć jest równa czternaście. Zatem a będzie równe jednej z czterech opcji. Tutaj musimy niestety sprawdzić wszystkie opcje po kolei. Zaczynamy od opcji A, czyli że a jest równe siedem i nasz zestaw liczb cztery, osiem, dwadzieścia jeden uzupełniamy teraz w miejsce litery A, dajemy tą siódemkę. No i przy liczeniu mediany ważne jest, żeby te liczby mieć ustawione w kolejności od najmniejszej do największej, więc porządkujemy sobie ten zestaw. I po uporządkowaniu liczymy, ile tych wyrazów tutaj mamy. Tych wyrazów jest tutaj sześć, czyli jest to parzysta ilość. W takim wypadku, żeby obliczyć medianę, to musimy wziąć kreskę ułamkową i musimy policzyć średnią arytmetyczną dwóch środkowych wyrazów, a te dwa środkowe wyrazy w tym wypadku to będzie ósemka i szesnastka, bo sam środek jest tu, a te dwa wyrazy sąsiadują bezpośrednio ze środkiem naszego zestawu. Więc bierzemy osiem plus szesnaście, dzielimy przez dwa, osiem plus szesnaście to dwadzieścia cztery, dzielone przez dwa to jest dwanaście. Czyli mediana w tym wypadku wyszła nam dwanaście, a miała wyjść czternaście. No to odpowiedź A nie jest dobra. Bierzemy sobie odpowiedź B. A jest równe dwanaście i do naszego zestawu właśnie w to puste miejsce, tam gdzie była litera A, dajemy teraz dwunastkę. Ponownie zestaw sobie porządkujemy od najmniejszego do największego, czyli w ten sposób, no i liczymy medianę. Żeby tą medianę policzyć, no to znów bierzemy te dwa środkowe wyrazy, czyli dwunastkę i szesnastkę i liczymy ich średnią arytmetyczną. Dodajemy dwanaście i szesnaście, to jest dwadzieścia osiem, dzielimy przez dwa i z tego nam wychodzi czternaście, czyli to jest to. Taka mediana miała wyjść. Miała mediana wyjść równa czternaście i w tym wypadku właśnie wychodzi czternaście. To już dalej nie musimy liczyć, kolejne odpowiedzi na pewno będą błędne. Poprawna odpowiedź to odpowiedź B.